Hej, hej, nazywam się Ania Kuchta. Do Younique przyłączyłam się w lipcu 2017 roku, dokładnie w dniu, kiedy Younique weszło do Irlandii. Wcześniej w ogóle nie znałam się na kosmetykach. Ja w ogóle się nie malowałam, robiłam tylko rzęsy, troszkę podkładu. Tak prawdę powiedziawszy, to nie bardzo lubiłam podkład nakładać, dlatego że podkład, który miałam drogeryjny, no bardzo mi nie był dobry dla mojej skóry, bardzo mi ją napinał, nie czułam się dobrze. Pierwszym produktem, jaki spróbowałam z Younique, był właśnie podkład mineralny, w którym się zakochałam. Po prostu byłam zachwycona tym podkładem i faktycznie zaczęłam się firmie już wtedy przyglądać. Znałam też historię Claire Cowan, tak? Poznałam w międzyczasie też historię Claire Cowan i gdy dowiedziałam się, że Younique będzie wchodzić też do Irlandii, od razu zdecydowałam się, okej, to ja spróbuję. Mimo że nie znałam się w ogóle na kosmetykach, nie malowałam się, stwierdziłam, że w zasadzie to nie mam nic do stracenia. Jeszcze tak szybciutko opowiem Wam, że byłam w takim momencie w moim życiu, że po prostu szukałam czegoś dodatkowego dla siebie. Szukałam czegoś, co da mi taką radość w życiu. Oczywiście miałam rodzinę, miałam obowiązki, miałam pracę, ale byłam też po chemioterapii, po wygranej walce z rakiem piersi i powrót do normalnej pracy, mimo że to nie była zła praca i mimo że w miarę ją lubiłam, jednak nie dawała mi satysfakcji. Wiedziałam, że po prostu moje życie jest cenne. Nie chcę marnować więcej czasu na coś, czego nie lubię. I gdy pojawiła się ta okazja z Younique, stwierdziłam, w zasadzie nie mam nic do stracenia. Chcę spróbować. Przyłączyłam się i od razu biegłam. Po prostu postawiłam wszystko na jedną kartę. W lipcu zdobyłam niebieski status, a później w październiku 2017 roku zdobyłam zielony status. I na tym zielonym statusie byłam bardzo długo, bo aż do kwietnia 2020 roku. W maju 2020 roku zdobyłam status fioletowy. Younique dało mi naprawdę wiele, totalnie zmieniło moje życie. W lipcu 2017 roku, gdy przyłączałam się do firmy, nie zdawałam sobie totalnie sprawy, że tak zmieni się moje życie. To przeszło moje najśmielsze oczekiwania i marzenia. To po prostu wywróciło moje życie do góry nogami w bardzo pozytywnym znaczeniu.
Nie dość, że ja jeszcze wtedy przez 3-4, przez 3,5 roku pracowałam w Younique jako dodatkowe po prostu moje zajęcie, tak? Ja miałam normalnie pełnoetatową pracę, a Younique zajmowałam się wieczorami. Dodatkowo miałam rodzinę oczywiście, Younique zajmowałam się wieczorami. Od pół roku <laughs> jest to już moje jedyne źródło dochodu i to w ogóle jedyne źródło dochodu dla całej naszej rodziny. Dlatego, że od pół roku wraz z moją rodziną, z moim mężem, trójką dzieci i psem podróżujemy przez Europę. Podróżujemy w kamperze. Jesteśmy totalnie wolni, totalnie niezależni. Ale oczywiście na takie podróże trzeba mieć pieniądze, więc tylko dzięki Younique możemy w ten sposób podróżować. No to było zawsze moje marzenie i zawsze mi się wydawało, że jest ono po prostu nie do spełnienia, że jak to, moja praca, ja jestem wykształcona w takim kierunku, gdzie tylko i wyłącznie mogę pracować stacjonarnie. W życiu nie będę mogła wziąć rodzinę do kampera i podróżować w ogóle przez ileś tam miesięcy, lat, czy ile sobie tam wymyślę. A tu się okazuje, że to się stało, że jest to możliwe. Jest to możliwe właśnie dzięki Younique, dzięki tej pracy dodatkowej wieczorami. Wow, po prostu jest to coś, <laughs> jestem speechless. Do tej pory, przez te 6 miesięcy chyba codziennie sobie myślę, Boże, jaką jestem szczęściarą, jak cieszę się, że w tym lipcu 2017 roku powiedziałam sobie tak, zaryzykowałam, zrobiłam ten krok i po prostu tak to się potoczyło. Oczywiście w międzyczasie były różne wzloty i upadki, ale powoli drużyna się rozrastała, coraz więcej osób się przyłączało, coraz więcej wspaniałych przyjaźni się nawiązało. Jesteśmy super drużyną, jestem bardzo dumna z całej mojej drużyny. Przyjaźń, pieniądze, rozwój taki osobisty. Teraz makijaż umiem robić. Taki rozwój wewnętrzny też taki dziewczyny. No ja teraz jestem całkowicie inną osobą niż byłam w 2017 roku. To wam mogę na 100% powiedzieć, mam całkowicie inne podejście do życia. Lepsze, dużo lepsze, o niebo lepsze. Jestem z tego niesamowicie zadowolona. To powiedzenie sobie tak 1 lipca 2017 roku to był najlepszy dar, najlepsza decyzja i najlepszy dla mnie prezent, jaki mogłam sobie zrobić. Warto spróbować. Warto spróbować.